A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ZnajomyKrolika, to jest Shogun 2 Zmierzch Samurajów, przy mojej łapce w górze i soczystym komentarzu, ponieważ tradycyjnie zaczniemy od skończenia tury. No nie do końca od skończenia tury, bo tym razem zaczynamy od początku tury, hehe, takie śmieszki, heheszki. Zacznijmy może od tego, że pokonamy tych bandytów, co nam plądrują wioseczki. Jesteśmy bardzo blisko zakończenia tej kampanii, no won mi kurde. Chciałem rozegrać to na automacie, ale boję się, że mogę stracić jakiś oddział, więc zrobimy quick save'a. To nie ma sensu tego ręcznie prowadzić, ale mam nadzieję... Okej, dobra, żaden oddział mi nie zginął, bo czasami jest tak, że... Ile ty zaawansujesz? Bo ty już w sumie trochę doświadczony ziomek jest. <gasps> Nie cofniesz do osady! O nie, bunty mogą być! Oh fuck, ale ta artyleria... Ale jak to nas spowalnia, ale jakie doświadczone już. Celność 38. A też szatany 81 celności! No porąbani, wszyscy są. Dobra, a ty idziesz tego ziomka pokonać. Jest oczywiście szansa, że oni mogą się tutaj zdesantować. Jest duża szansa, to jakaś wielka armia stoi. Plus jest taki, że to nie ma połączenia lądowego, bo po tej stronie aż dotąd są państwa cesarskie. To Bizen to jest cesarskie, Harima jest szoguńskie. Dopiero w Harimie jest przejście na drugą stronę, więc póki co jesteśmy bezpieczni. Póki co moi sojusznicy trzymają tą drugą stronę. Nie wiem, jak to morze się nazywa, ten obszar. Wschodnie Morze Wewnętrzne Seto. Właśnie. <laughs> Póki trzymają ten morze wewnętrzne, to jest dobrze, bo ja będę mógł się zdesantować na Satsumę z drugiej strony, ale na razie musimy ogarnąć i spacyfikować te osady. Weź mi to napraw. Tu mi machnij karczmę, machnij mi tutaj posterunek. Tu mi wszystko ponaprawiaj, bo tu bandyty chodzą i plądrują tylko. Już nie wiem, czy to powinienem naprawić, bo to jest szansa, że mi podejdzie, ale spoko. Obniżyłem podatki. Możecie się zbuntować, czekajcie, wyłączę wam podatki na chwilę i tak się możecie zbuntować. Kurde, czy to będą bunty? Ja nie pamiętam, bo ja wyszedłem armiami. Czy jest szansa, że będą bunty? Weź tu porekrutuj po jednym oddziale. Jak to wygląda? To jest, zaraz będzie procesarski, tu mamy ziomka, co nawraca. Pytanie, czy ja chcę dalej inwestować? Te sądy, bo to już w sumie jest na wysokim poziomie, to się nawraca, tylko że aż 3300, ja może bym lepszą flotę zainwestował? Może lepsza flota? Czekajcie, czy port francuski daje mi jakieś lepsze jednostki? Fregata, pancernik klasa... 10 tysięcy! Ale pancernik francuski, OP jednostka, o kur... Kadłub opancerzony żelazem i bogactwem. 10 tysięcy. O Jezus. No kiedyś to zrobimy. Kiedyś sobie machniemy pancernik opancerzony żelastwem. Czemu nie mogę budować pancerników? Fregata miedziowana. Kanonierka. Oczywiście, że kolejna fregata miedziana. Okej, dobra. Nasza armia. Zostało mi 1000 złota.
Złotych polskich, dobrych. Wsiadaj do ciuchci, cyk. Niby, ej, tu już widzę, że boty nawet zaczęły robić linię kolejową. O, tutaj ładnie widać mapkę, która jest nasza kontrolowana, a która jest... Tej, to jest nasza kolonia. Goto, Fukę. Fukę jest po naszej stronie, spoko. To, co na czerwono trzeba pokonać. Znaczy nie wszystko, bo mi jeszcze chyba kilka prowincji brakuje. A to, co jest na żółto, jest moje, a na niebiesko to są moi sojusznicy. A ta linia to jest linia kolejowa. Widzę, że teoretycznie... Ej, szkoda, że nie mogę korzystać z linii kolejowej przeciwnika, bo nawet dotąd mógłbym teoretycznie dojechać. No ale jak widzicie, tu gdzie mogłem, to zbudowałem linię kolejową. Aha, no i właśnie, ona tutaj się rozchodzi. I tak są przystanki zrobione, więc jak kontrolujecie, to nie wiem, chyba w 2-3 tury możecie z jednego końca na drugi przejechać. Ty pojedziesz tu, cyk. Pojedziesz, patrz, ciu, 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 ciu. I tu. Ja tutaj, nie wiem, 5 tur bym szedł, a tu w jedną turę. Jeszcze za jedną turę, bo nie mieli pełnego ruchu. To nie jest tak, że oni mogą mieć dowolnej odległości w jednej turze, tylko to jest po prostu dużo większy zasięg ruchu mają. Jakoś tak to działa. Czy ja jeszcze coś powinienem zrobić? Na pewno tą fregatę, może tą fregatę już zostawmy, bo tu w sumie jest pełna blokada morska. Nie jest pełna? Kurde, bo już bym tu zaczął... Szkoda mi więcej wydawać hajsu na okręty. Wy wszyscy się tu blokujecie. Dobra, i teraz kolejne okręty, po prostu załadujemy ich na okręt i wyślemy jako kolejną armię. No bo jednak jest szansa, że mnie mogą przechwycić i zatopić, więc jakaś osłona musi być. Dobra, czy ja wszystko zrobiłem? Te dwie armie poruszane, tam rekrutacja poszła, poszła, poszła. Czy my chcemy kolejną armię rekrutować? Zaraz będzie plus 2 do represji. W sumie powinienem zrobić ten boost do dochodów. Powinienem zrobić boost do dochodów do represji, te akurat są spoko. No nie, on poszedł tam na południe, ale mnie porobił. Ja go teraz nie dogonię, bo ten ziomek ma chyba, to jest ten ziomek, który miał minus 7% ruchu na mapie kampanii. To jest chyba ten. Chyba on to jest ten, bo to jest ten nasz drugi generał. Pamiętamy, że mieliśmy jeszcze jednego generała, on nam zginął na samym początku praktycznie, podczas jakiejś wielkiej bitwy, już nie pamiętam, ale gdzieś tam zginął w każdym razie. A wy musicie trzymać, żeby mi nie przeszli na cieśninę, bo jeżeli będziecie ich tam blokować, to ja się zdesantuję na Satsumę zaraz, tylko odnowię armię, uspokoję tą wysepkę i się cyk, cyk zdesantujemy. Handel zakłócony, Wakayama, nasza prowincja została ostrzelana, niepokoje, niepokoje, okej, dobra.
殿、何か。
Samolubny? Nie, to jest ten, co ma chytrą żonę, tą Żydówkę. Okej, ale dobra, ale i tak go nie złapiesz, i tak go nie złapiesz. Pytanie, czy jest sens go ścigać? Ja co? Czekaj, poczekaj, poczekaj pani, poczekaj, sekundę, uno momento. Jakbym tu zrekrutował jeszcze jeden oddział, będą szczęśliwi. Nie no dobra, musisz go gonić, musisz go gonić. Bo jak on nam pójdzie na tosy, to jest szansa, że to zdobędzie. Ty wrócisz do Sanuki i mi przejmiesz. Okej, włącz podatki. Pytanie, czy te osady mogą już mi płacić? Mogą mi płacić, super. W ogóle ta osada dość dużo daje pieniążków, bardzo dużo jak na jedną osadę, bo to jest jakaś kryjówka jakuzy. Jest jakiś budynek specjalny na mapie, a ty możesz mi płacić? Też możesz mi płacić pieniążki. O Jezus, jak ja lubię pieniążki. Lubię pieniążki.
Handel zakłócony. Czy oni coś podbili? Może forty? Nie wiem. Nie wiem, czemu handel jest zakłócony. To mnie martwi akurat. Handel z Jakuzą, tak? Nie, Wakakayamą. Czemu? Nie można, porty w stolicy partnera są maksymalnie obciążone. Co? O ty bandyto. O ty bandyto jeden. Ty bandyto. Dobra, gdzie jest ta nasza armia piękna, nowa, kochaniutka? Weź siadaj w ciuchcie. I chcę, żebyś jeszcze jedną prowincję przejechał. Tak, jeszcze jedną prowincję. Ciuch, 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 ciuch. Okej, są tutaj. Jeszcze im trochę ruchu zostało, dobra. <gasps> Patrzcie, pół Japonii, znaczy pół naszego kraju przejechali w ciągu jednej tury na swoim ruchu, a do portu będą mieć dwie tury, super. Dobra, i tu wrzucisz, czekaj, to jest ten chyba ziomek, co miał tą kobiecie. Znaczy on jest dobrze awansował. Dobrze awansował. Rozważna żona. Problem jest taki, że ma minus do zasięgu na ruchu kampanii. Ale jest zajebiście dobrym generałem. Wezmę go i dam mu te działa, chociaż on jeszcze minus 7 przy tych działach, to będzie dramat, panowie. To będzie dramat. Pełna armia? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. No, pełna armia, no i to mi się podoba. Moglibyśmy kolejną armię rekrutować. Czekajcie, wiecie co ja zrobię w tej turze? Podniosę podateczki troszeczkę. Tu wyłączymy podateczki. A tu już są wyłączone podateczki. Okej, spoko. I teraz dostaniemy 13 tysięcy i zbudujemy ten super ciężki pancernik. O właśnie, to będzie super ciężki pancernik. Jak to znalazł? Pytałem się was na początku serii, czy chcemy budować super ciężkie pancerniki czy lotniskowce. Pytałem się. Kto pamięta, ten pamięta. Może napisać, że pamiętacie. I teraz mamy odpowiedź. Na francuskiej licencji super ciężki pancernik. O Boże, ale pięknie. Dobra, mamy 6000. Co ja chciałem zrobić? Tu się zbudował ten... Za jedną turę się zbuduje. Super. Tu się zbudowało to, co się miało zbudować. Ugo. Możemy rozbudować zamek. Tu za 7 tur pod grodzie, a poligon artyleryjski... No niby tu powinienem artylerię robić, ale tu jest na pierwszym poziomie. I zanim ja bym doszedł, tam już trzeci kończymy, a Gatlingi są na czwartym, więc zanim ja tutaj dojdę... Fajny ten jest boost do celności, plus 20, ale... 6000. Dobra, no buduj, no też zaczniemy budować, no zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, czy zdążymy. 2000. Czy ja coś tu jeszcze mogę zrobić? Tu się buduje, tu się buduje wszystko, tu się robi, robi, robi. Czy jeszcze mogę... A, ostrzelaj mi prowincję, weź to napraw. Czy ja mogę coś jeszcze, co mi dochody da? Powinienem tą flotę cofnąć i naprawić, bo ona jest uszkodzona. Niech ona się cofnie. Niech ona się naprawi, bo tu już zdobyliśmy fregatę miedziowaną. Korwetę miedziowaną, okej, dobra. No i good, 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 good. Za dwie tury, za jedną, ok. I kiedy będzie ten boost, to się 8 tur będzie robić. Ok, spoko. Te minus 10% do utrzymania armii. Możemy chyba zobaczyć, ile my płacimy za utrzymanie armii. Te 10% to nie wiem, no z 1000 koksu na turę zaoszczędzimy?
Już powoli trzeba myśleć o desancie. Niech ta armia, to nasza z przywódcą frakcji, bo my cały czas mamy przywódcę frakcji, nam dowodzi główną armią. Zobaczymy, czy, bo w sumie mógłbym już jedną armię przerzucić, a druga po prostu ta świeża, zaraz załaduje się na okręt, popłynie. O, widzę, że też chcą chcieli desantować, spoko, dobra. Wiem, że jesteście troszeczkę wkurzeni, ale spokojnie, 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 spokojnie. Spokojnie. O, picia, ceremonia picia herbaty. Cyk, lejemy sobie, zaparzamy, pijemy, ziut. No i wszyscy są <laughs> szczęśliwi. Niepokoje schodzą, patrzcie. I cyk, i po niepokojach. O, jakie zielone, ty, a może byśmy... No prawie byśmy utrzymali wyższe podatki. Ile 6000 zarabiamy, spoko. Co my chcemy zrobić teraz? Chcę, żebyś... Co ty mi badasz? A teraz mi robisz ceremonię picia herbata. To cenzurę zrobiliśmy, okej. To nie. W sumie to jeszcze by był dochód większy. Czekajcie, gdzie są moje przychody, dochody, wychody? Utrzymanie armii 12 tysięcy do 10%. O Jezus, ale bogactwo z tego będzie. A z handlu 9 tysięcy, 10%. No też się opłaca, też się opłaca, bo pytanie, czy coś lepszego mogę zrobić. Ty, ja potrzebuję tej technologii. Jak chcemy kartaczownicę, ja potrzebuję tej technologii. Ja muszę to zrobić. Jeżeli chcemy gatlingi, dobra, olać to gatlingi lecimy. 10 tur. O Jezus, czemu ja tego wcześniej nie widziałem? I pewnie pisaliście w komentarzach, nie zwróciłem uwagi. No, o Jezus, już powinienem to robić. Ale przypał, ale przypał, dobra. Gdzie jest ten port? Tu jest ten port. Weź mi, zbuduj pancernik. 10 tysięcy, 4 tury, okej, nice. Dawaj tu. Jak ta flota wygląda? Dwa okręty, ty za jedną turę tu dojdziesz i za jedną turę zrobi się ten okręcik, to jeszcze coś na szybko mi machniesz. 300, 1000, 1000, to jeszcze w jedną turę, żeby mi nie zatopili po prostu tej armii, tak, bo będzie przypał. Będzie przypał. Mamy 1000 dochodu, jakieś niepokoje są? Nie, wszyscy są zadowoleni, dobra. Good, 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 good. Ty ścigasz tą armię? O Jezus, będziesz teraz za nim biegać. Trochę irytujące. Dobra, a wy jesteście zdrowi i szczęśliwi, świetnie. Wyjdziesz mi z tego miasteczka. Wyłączymy wam podatki. Zwerbujemy jeden oddział. Tu za jedną turę zrobi się posterunek, za dwie tury karczma. Ty się naprawiasz, nie? Ty jesteś naprawiony, super. Gdzie jest? Macie po tej stronie jakiś port? Gdzie to jest jakiś fajny port? Gdzie ta osada ma port? A tu jest ten port. Okej, no to... Na Hyugę się rzucimy. Myślę, że na Hyugę się zdesantujemy. Jedną armią. Kurde, wtedy szliśmy na dwie armie. Dobra, jedna armia styknie. Pójdziesz tu, wsiądziesz do okrętu i popłyniemy. Taki jest plan. Taki jest plan. Zobaczymy. Dobra, cyk, koniec tury.
Koniec tury. No nie mów, że mi zdobędziesz tą osadę. Czy ja chcę to prowadzić? Nie chce mi się. Zróbmy to na automacie. A jak nie, to po prostu rozegram to, ale wytnę, bo to będzie po prostu... No i nie mają szans. Chociaż kurde, mam mało strzelców. No nie mów, że ty to zdobędziesz. Kurwa mać, proszę, nie chce mi się. Dobra, wejdę tą drugą armią i to rozgromię. Poważnie. Poważnie wejdę drugą armią i to na automacie rozgromię. Bo to jest jakaś minimalna bitewka, nie wiadomo o co, po co, na co. Problem jest taki, że on mi poniszczy te budynki, co te posterunki, co szoguna szerzą. Wiarę w szoguna. Ojej. A serio mi się nie chciało tego prowadzić. Takich małych bitewek, no. Ale to jest irytujące, no widzicie, że cały czas mi brakowało zasięgu ruchu. Dlatego tak ważne jest, żeby tym generałom dawać boosty do ruchu. Zwłaszcza w Romie. Ale najbardziej to było irytujące w Attili. Attili ten bot był tak zrobiony, ta mechanika jakoś tak to działała, że bot zawsze, ale to zawsze, kiedy wiedział, że nie ma z tobą szans, a miałeś lepszą armię, to uciekał. Po prostu oddalał się, uciekał, stawał tak, że nie mogłeś go dosięgnąć. No wiem, że prowincja utracona, ale idziemy tam, patrz. Ha! Nie dojdziesz! A jak rozpoczniesz oblężenie generałem? Ty, mury są otwarte. Dobra, weź kontynuuj oblężenie. Czy on poniszczył te budynki? Tylko uszkodził. Dobrze, że ich nie zniszczył. Tak, dobra, jest good. Ty mi dajesz do portu. Jednego oddziału brakuje, tak, wiem. Raport, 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 raport. Właśnie, a propos raportów. Wsadzaj się na okręty. I płyniemy, panowie. Fajna armia, znaczy flota. Cała miedziowana. Wiem, że mógłbym robić okręty żelazne, ale na razie ile my zarabiamy? 5600, no i good. Tu za 2, 3 tury się zrobi okręcik. Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy 7000. Co ja mogę za te 7000? Mógłbym dojo samurajskie rozbudować. Porty mógłbym rozbudować z tej strony, dzierżawy. Boostujemy dalej Togo jako nasz ośrodek werbunkowy. Możemy. Możemy zrobić. Mógłbym znowu też podnieść podatki, żeby znowu troszeczkę hajsu złapać i rozbudować. O, 11 tysięcy. No chciwie, chciwie, ale lubię grać chciwie. <laughs> Lubię grać chciwie. Za jedną turę wsiądziesz? Tak, za jedną turę wsiądziesz, spoko. Weź tu machnij strzelców jednych, bo jest szansa, że mi się bot będzie desantować. No jest taka szansa, minimalny, minimalny, tylko maciupka. Ale jest szansa, że mi się desantuje. Czoszu, ja muszę zobaczyć, po której stronie jest Czoszu, bo ja nie mam pojęcia. Chyba, że najadę? Prawo przy marszu. Panie Obama, ja panu mówiłem, że ja panu dam prawo przy marszu, ale pan mi zapłacisz.
You may find it interesting.
A mi pokazuje, nie, czekaj, to jest mój czy ich skarbiec? Dobra, powiedzmy, że 500. Ostatnio było 1000. Za 500.
No to nie, panie, no to nie, ale to baba ciśnie, ciśnie i to mi się podoba. Bo to północna część tu jest, ta brązowo jest nasza, a ta żółto-niebieska jest ich. Czoszu jest chyba to żółte, nie? Chyba Czoszu jest żółte. Albo to jest Czoszu. Nie, to jest chyba... Nie, no to musi być Czoszu. To jest chyba Czoszu. Dobra, sprawdzi. O, Dwara płynie armią. Ciekawe, gdzie on się zdesantuje. Shigeshini awansuje, okej. Wiem, że się troszeczkę wkurzyliście. Troszeczkę. Okej, jesień. Spoko. I cyk, wszyscy szczęśliwi. Hehe, 4000, o kurde, tylko 4000 zarabiamy. No to trochę już przesadzamy troszeczkę z armią. Patrzcie, jaki etap rozgrywki, jak jesteśmy zboostowani, technologię, a nie jesteśmy w stanie większych armii wystawić, jeżeli chcemy zarabiać. Przykre rzeczy. Dobra, ty awansowałeś, tak? Jak to jest z tą kulturą? 70%. Myślę, że już pójdziesz tu, jest 57, 27, 36. W sumie możesz pójść już tutaj, tylko cię najpierw awansujemy. Niemiecka guwernantka. <laughs> Dyscyplina może mieć różne formy. Plus 1 do żarliwości podczas wzbudzania dyscypliny, minus 7 do zasięgu ruchu na mapie kampanii dla armii, której towarzyszy. Co? Czemu? Powinien mieć boosta chyba. Przebranie za wariata? <laughs> Niech szukają we wszystkich niewłaściwych miejscach. Go przebranie za wariata. <laughs> Okej, i czekaj, plus 1 do żarliwości, tak, do nawracania. Okej, go, go, przebierz się za wariata, lecisz. Lecisz. Ujarz mi odstępców. <laughs> Go, poleć. A nie wszedł akurat. Kurde, akurat brakło. Co to za armia? A, to ten go oblega. Boże, myślałem, że jacyś buntownicy się odpalili. Dobra, oblegaj go. Siadaj do tej floty. Mam nadzieję, że mi nie zatopią przywódcy frakcji. I płyniesz najkrótszą drogą. Gdzie oni mają port? Tu płyniesz. Do Huey. Okej, good. No trochę ryzykuję, bo to wszystko to są drewniane poza tą jedną korwetą, która w sumie nie jest też jakimś wybitnym okrętem. To jest nasza blokada morska, tu jest ta flota. Dobra, go, wypłyniecie. Zmniejszyłem podatki, żeby przypału nie było. Tak, zmniejszyłem podatki. Daj mi to ugo, rozbuduj dalej. My już zboostujemy to ugo na maksa. Cyk. Port wojskowy. Port wojskowy, jak to jest dzielnica, prowincja wojskowa, to port wojskowy zbudujemy potem, ale to będzie bibutny. Za ile tur Gatlingi? W sensie technologia Gatlingów. 8 tur, ok, good, good, good. Wy się ruszyliście, wy oblegacie, oblegacie, oblegacie. Czy wszystko zrobiłem? Właśnie, czekajcie, Czoszu to jest Czoszu? Tak, to jest Czoszu, tak jak myślałem, okej. Czemu nie mogę z wami handlować? O, mogę już handlować. Słuchaj, ziomek. Żądaj umowy handlowej, ale mi zapłacisz za to.
It is good to see a friendly face.
Za to, że zerwałeś, to teraz mi zapłacisz.
Come, let us talk and take tea perhaps.
2000.
Let us speak like sensible men of many things, and so reach some accord here today.
O! Ja chcę, żebyś mi pieniądze dał. 1000.
You.
Co? No dobra, to dawaj tylko umowę handlową. Czemu oni nie chcą mi płacić, bandyty? Jestem panem szogunem, władcą świata i okolic. Dobra, skończ tą turę. Powinienem też stolicę chyba trochę rozbudować. Tam mam chyba koszary w stolicy, ja te koszary powinienem rozwalić, bo one są niepotrzebne. Moglibyśmy coś, co daje dochody. Chociaż w sumie tylko dwa budynki dają takie stricte dochody. Te chałupnictwo i jaskinia hazardu. Jaskinię hazardu mamy, chałupnictwo. A tam chałupnictwo też mamy chyba. Pierwszy budynek, jaki postawiłem, bo dochody dawał. <laughs> Pieniążki. Pamiętacie, jak mieliśmy tylko jedną prowincję? Pamiętacie ten czas? Nie pamiętam. Gdzie ta odwara płynie tą armią? Tutaj stoją. Gdzie oni są? Oni są już... Oni są obok mnie. Ej, oni są już tutaj. Okej. Gejsza awans. Ja ją stolicy trzymam, żeby podnosiła zadowolenie. Okej, plus jeden do zadowolenia, super, to się przyda. Właśnie, a propos naszej stolicy, bo to podniesiesz podatki. <laughs> Go. I tu mi zbudujesz... Czekaj, dzielnica finansowa, tkalnia. Aha, czyli wszystkie budynki, jakie mamy do zadowolenia, mamy zrobione. To nie wiem, czy jest sens to rozbudowywać. 8400. W następnej turze machniesz. Dawaj akademię. Okej. Gdzie jest ta flota? O Jezu, ty dopiero tu jesteś. Nie wiem, co jest szybsze, czy jakbyśmy mieli linię kolejową bezpośrednio na linię frontu, czy jakbym ich statkami, tak jak teraz wysyłał. To jest zastanawiające, interesujące, co by było szybciej. Za ile tur się poddacie? Za 3 tury. O panie. Ty no, ziomek, weź to na automacie rozegraj. Dobra. Krajowa okupacja. No i nice. O Jezus, ale poniszczony. Nie jesteśmy na naprawę. To trudno, będziecie w zniszczonym mieście siedzieć. Ja za to płacić nie będę. Dobra, i za następną turę się desantujemy. Mam nadzieję, że nic tutaj nie czeka na nas. To jest miała pusta osada. A, i tego Shinotsu, czy jak on tam miał, mieliśmy wsadzić. To jest... Sprzymierzeńcy, okej, good. Wierzy mi odstępców. Plus 5,5 na turę, okej, spoko. Spoko, spoko. Wy jesteście wkurzeni, bo okupacja nowa. No i poniszczone trochę. Bandyta to chyba nawet złupił. Powiedział, że tego nie utrzyma, ale to jest irytujące. Ganialiśmy tą armię, nie mogliśmy jej złapać. Nie, bez sensu. Tak, wy trochę się wkurzacie, ale za następną turę będzie więcej pieniążków i wam zmniejszymy. Ta mechanika, no niby troszeczkę spowalnia rozwój, tak? No bo im wyższe podatki, tym wolniejszy rozwój. O, strzelał mi prowincję. Ale ten boost finansowy się opłaca się, no bo tak to byśmy tyle tur czekali, żeby jakieś większe budynki zbudować, a im wyższy poziom, to te budynki kosztują po 8-10 tysięcy, tak samo te jednostki są droższe. No, jedna chyba ta działo, które my wyrekrutujemy, kosztuje 1500, jednostka szogunatu to jest 1300, ta piechota liniowa zwykła w rekrutacji. To nie są tanie rzeczy.
To jest odwara, nie? Czemu on na mojej granicy ma dwie pełne armie? I tu trzecią płynie dopiero. <laughs> Czemu on tutaj ma dwie pełne armie? Co, też boi się desantu? Spokojnie. Blokada morska działa. Sapporo, Iwate, tu, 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 tu. Okej, cyk, wszyscy szczęśliwi. Lubię, jak są szczęśliwi. Lubię, jak są szczęśliwi i płacą mi pieniążki. Dobra, weź się desantuj. Desantuj armię. Aha, i następną turę. No dobra, ale jest pusta osada. Bijesz tutaj, to jest jakaś mała mieścina. Są koszary, są fort, miasteczko. Dobra, weź tutaj, czekaj. Mhm. Jesteście szczęśliwi, ale trzeba wam to naprawić. Ja to chyba dużo wydam na naprawę. Oj, no. Dużo za dużo wydałem. Zacznijmy od tego. Dużo za dużo. Płacicie podatki? No, powiedzmy, że zapłacicie. Oni tu płyną, płyną. Tu jest jakaś armia? Też o Jezu, tu oni wszyscy się desantują. <laughs> Teraz my robimy masowe desanty. Podoba mi się to. Daj tą armię, w sensie flotę. Płyńcie dalej. No już niedaleko jesteście, niedaleko tak naprawdę. No pieroda. Nie wiem, co on tam gadał, ale spoko. Czyżby to był... Mogę kolejnego zbudować w razie czego? To jest tylko jedna jednostka taka. No wiem, że mnie nie stać, ale pytanie, czy ja mogę mieć więcej takich pancerniczków. Kurde. Ale bydlaczek. Dobra, płyń tam na linię frontu. Bo się marnujesz, chłopie. Ugo się buduje, buduje się. Mamy 5000. I port wojskowy. Dobra, wymaksujmy tą prowincję. Wymaksujmy tą prowincję. Jest garnizon, tak. Garnizon jest. Nie rekrutuj mi tego. 1000, okej, good. Trochę dochody spadają, to mnie martwi. Dobra, ale w tym momencie wam podziękuję za uwagę, łapka w górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się, na razie.